Adam czuł zapach wybielacza jak drugą skórę. Wnikał w jego ubrania, w pory dłoni, wplatał się w oddech. Był to zapach czystości, sterylności, ale dla niego był to zapach ucieczki. Każde pociągnięcie mopa po lśniącej posadzce szpitalnego korytarza było aktem pokuty, rytuałem, który pozwalał mu zagłuszyć echo przeszłości. Dźwięk gumowych kółek jego wózka, toczących się po linoleum, był jedyną muzyką w jego życiu, monotonną melodią, która trzymała demony na dystans. Kiedyś jego ręce, teraz zrogowaciałe od trzymania mopa, dzierżyły skalpel z precyzją, która graniczyła ze sztuką. Był doktorem Adamem Woronieckim, cudotwórcą chirurgii kardiologicznej, człowiekiem, którego nazwisko szeptano z podziwem w salach operacyjnych w całej Europie. Miał wszystko, błyskotliwą karierę, piękną żonę i córeczkę o oczach jak letnie niebo. A potem, w jedną deszczową noc, stracił wszystko. Samochód, poślizg, krzyk, którego nigdy nie zapomniał, i cisza, która była jeszcze gorsza. On przeżył, one nie. Poczucie winy było trucizną, która powoli rozkładała jego duszę. Nie mógł już patrzeć na salę operacyjną bez widzenia twarzy swojej żony. Nie mógł dotknąć skalpela bez czucia na palcach winy za to, że nie potrafił uratować tych, których kochał najbardziej. Więc uciekł. Uciekł od swojego imienia, od swojego bogactwa, od swojej przeszłości. Stał się Adamem, milczącym dozorcą w wielkim miejskim szpitalu, anonimowym duchem w białym kitlu, który sprzątał bałagan po cudach i tragediach innych ludzi. Jego drugie życie, życie w cieniu, miało swój własny, kruchy porządek. Porządek ten zawdzięczał Ewie i małemu Tomkowi. Poznał Ewę, pielęgniarkę, kilka lat po tragedii. Była jak promyk słońca w jego szarym świecie, pełna życia i śmiechu. Jej syn, Tomek, był wtedy małym, chorowitym chłopcem z poważną wadą serca. Coś w smutnych, mądrych oczach dziecka poruszyło w Adamie strunę, o której myślał, że dawno pękła. Ożenił się z Ewą, adoptował Tomka i pokochał go jak własnego syna, którego nigdy nie miał szansy poznać. Przez kilka lat wydawało się, że znalazł spokój. Prosty, cichy spokój. Ale ten spokój był iluzją. Ewa, która kiedyś podziwiała jego prostotę, teraz nią gardziła. Jej miłość do niego, jeśli kiedykolwiek była prawdziwa, zwiędła, zastąpiona przez rozgoryczenie i pogardę dla jego pracy dozorcy. Nie wiedziała o jego przeszłości. Dla niej był tylko prostym człowiekiem, który zarabiał grosze, niezdolnym do zapewnienia jej luksusów, których pragnęła. Jej śmiech, kiedyś muzyka dla jego uszu, teraz stał się ostry i fałszywy. Coraz częściej wracała do domu późno, pachnąc drogimi perfumami, których on jej nie kupił. Pewnego wieczoru, gdy wrócił z nocnej zmiany, zmęczony do szpiku kości, usłyszał głosy z salonu. Głos Ewy, perlisty od śmiechu, i inny, męski, głęboki i pełen arogancji. Zatrzymał się w progu, niewidoczny w mroku korytarza.
Naprawdę nie mogę uwierzyć, że z nim wytrzymujesz, mówił mężczyzna, którego Adam rozpoznał jako Marka, zamożnego biznesmena, którego Ewa poznała na jakimś przyjęciu. Ten twój Adam. Pachnie jak szpitalna toaleta. Jak możesz go w ogóle dotykać? Śmiech Ewy był jak sztylet w sercu Adama. Cierpliwości, kochanie. Już niedługo. Złożę papiery rozwodowe w przyszłym tygodniu. Dostanę pełną opiekę nad Tomkiem, w końcu Adam jest tylko dozorcą, żaden sąd nie przyzna mu dziecka. Do tego alimenty. Będziemy mieli trochę dodatkowej gotówki na nasze wakacje na Bali. A co z Bachorem? Spytał Marek obojętnie. Będzie się z nami włóczył? Tomek zostanie z moją matką. Nie psujmy sobie zabawy. Poza tym, jego leki są takie drogie. Alimenty od Adama ledwo to pokryją. Ale przynajmniej do czegoś się przyda ten jego żałosny etat. Adam stał jak sparaliżowany. Chłód, którego nie czuł od lat, przeszył go na wylot. To nie była zdrada, która bolała najbardziej. To była obojętność. Bezduszna kalkulacja, w której Tomek, jego ukochany syn, był tylko narzędziem, kartą przetargową w ich brudnej grze. Tego wieczoru coś w Adamie pękło. Skończył się czas pokuty. Czas ucieczki dobiegł końca. Nadszedł czas walki. Proces rozwodowy był brutalny i upokarzający. Prawnik Ewy, elegancki i bezwzględny, malował obraz Adama jako nieudacznika, prostego robotnika, który nie jest w stanie zapewnić dziecku odpowiednich warunków. Przedstawiał go jako emocjonalnie niestabilnego odludka, który ledwo wiąże koniec z końcem. Ewa i Marek siedzieli razem, trzymając się za ręce, ich twarze wyrażały mieszankę litości i pogardy. Śmiali się cicho, gdy prawnik opisywał skromne mieszkanie Adama i jego niskie zarobki. Adam siedział w milczeniu, jego twarz była nieprzeniknioną maską. Jego adwokat, starszy, siwowłosy mężczyzna o nazwisku Hoffman, którego Adam wezwał z otchłani swojej przeszłości, pozostawał niewzruszony. Hoffman był jedyną osobą, która znała całą prawdę. Był przyjacielem jego ojca, powiernikiem jego dawnego życia. Panie Adamie, zaczął prawnik Ewy z protekcjonalnym uśmiechem. Czy zgadza się pan, że pańskie miesięczne dochody jako pracownika obsługi technicznej szpitala wynoszą około trzech tysięcy złotych netto? Tak, odpowiedział Adam cicho. I czy zgadza się pan, że ta kwota jest niewystarczająca, aby zapewnić dziecku z poważną chorobą serca opiekę na najwyższym poziomie, włączając w to prywatne wizyty u specjalistów i potencjalnie kosztowne zabiegi za granicą, jeśli zajdzie taka potrzeba? Adam milczał przez chwilę, patrząc na Tomka, który siedział skulony między Ewą a psychologiem sądowym. Chłopiec wyglądał na przestraszonego i zagubionego. Ich spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy.
W oczach Tomka Adam zobaczył nieme błaganie. Zrobię wszystko, by zapewnić mojemu synowi najlepszą opiekę, powiedział Adam głosem, który był cichy, ale twardy jak stal. Prawnik Ewy parsknął śmiechem. Wszystko? A co pan może zrobić, panie Adamie? Sprzątać więcej korytarzy? Ewa i Marek zachichotali. Sędzia, starsza kobieta o surowej twarzy, uderzyła młotkiem. Cisza na sali. W dniach poprzedzających rozprawę Adam poświęcał każdą wolną chwilę Tomkowi. Zabierał go do parku, czytał mu książki, po prostu był przy nim. Widział, jak Ewa go zaniedbuje. Zapominała o podawaniu leków, zostawiała go samego na długie godziny. Adam skrupulatnie to dokumentował, robiąc notatki, zbierając dowody. Zbliżył się też do doktor Anny Kowalskiej, młodej kardiolog, która prowadziła Tomka. Była bystra, współczująca i oddana swojej pracy. Zauważyła niezwykłą więź między Adamem a chłopcem, a także jego zaskakującą wiedzę na temat choroby syna. Pan wie o zespole hipoplazji lewego serca więcej niż większość rodziców, powiedziała pewnego dnia z podziwem, gdy Adam omawiał z nią niuanse najnowszych badań nad leczeniem. Dużo czytam, odparł wymijająco Adam. Anna patrzyła na niego badawczo. Widziała zmęczone, puryjn bruzdami dłonie dozorcy, ale w jego oczach dostrzegała głębię i inteligencję, które nie pasowały do tego obrazu. Widziała też miłość, jaką darzył Tomka, czystą, bezwarunkową miłość, która była dla chłopca jak tlen. Pewnej nocy stało się najgorsze. Adam wrócił do domu i zastał Tomka samego, sinego na ustach, z trudem łapiącego oddech. Ewa znowu wyszła z Markiem. Na stole leżała kartka: będę późno, daj Tomkowi kolację. Obok leżało nietknięte pudełko z jego najważniejszym lekiem. Panika, zimna i ostra, ścisnęła serce Adama. Ale ponad paniką uniosła się inna siła, instynkt, który spał w nim przez lata. Chwycił chłopca na ręce i pobiegł do szpitala. Na oddziale ratunkowym panował chaos. Tomek słabł w jego ramionach. Potrzebuje natychmiastowej intubacji i dostępu dożylnego. Jego saturacja spada poniżej osiemdziesięciu. Krzyknął Adam do przerażonej pielęgniarki. Jego głos był inny, stanowczy, pełen autorytetu. Głos doktora Woronieckiego. Na salę wbiegła Anna Kowalska. Zamarła, widząc dozorcę wydającego precyzyjne polecenia, używającego terminologii, której nie miał prawa znać. Ale nie było czasu na pytania. Razem ustabilizowali Tomka. Adam nie odstępował od jego łóżka ani na krok. Kiedy chłopiec zasnął, wyczerpany, ale bezpieczny, Anna podeszła do Adama. Kim ty jesteś? Spytała cicho. Adam spojrzał na nią, a w jego oczach malowała się cała dekada bólu. Kimś, kto prawie stracił wszystko.
I nie pozwoli, żeby to się powtórzyło. To była chwila, w której podjął ostateczną decyzję. Zadzwonił do Hoffmana. Użyj wszystkiego, powiedział. Niech poznają prawdę. Nadszedł dzień ostatecznej rozprawy. Atmosfera w sali sądowej była gęsta od napięcia. Prawnik Ewy wygłosił płomienną mowę końcową, przedstawiając swoją klientkę jako kochającą matkę, która chce dla swojego syna lepszego życia, a Adama jako przeszkodę na tej drodze. Wysoki sądzie, wybór jest prosty, zakończył. Z jednej strony mamy stabilność finansową, aspiracje i lepszą przyszłość. Z drugiej dozorcę z pensją minimalną. Dobro dziecka musi być na pierwszym miejscu. Ewa uśmiechnęła się z triumfem do Marka. Byli pewni wygranej. Wtedy wstał Hoffman. Był spokojny, niemal flegmatyczny. Wysoki sądzie, mój klient nie kwestionuje faktu, że jego obecne dochody są skromne. Wybrał proste życie z powodów osobistych, które, mam nadzieję, staną się jasne. Jednakże argument strony przeciwnej, oparty na rzekomej niestabilności finansowej pana Adama, jest, delikatnie mówiąc, wprowadzający w błąd. Hoffman podszedł do stołu sędziowskiego i położył na nim gruby plik dokumentów. Chciałbym przedstawić sądowi aktualne zestawienie majątku mojego klienta, pana Adama Woronieckiego. W sali zapadła cisza. Ewa i Marek spojrzeli na siebie zdezorientowani. Nazwisko Woroniecki nic im nie mówiło. Sędzia założyła okulary i zaczęła przeglądać dokumenty. Jej surowa twarz powoli zmieniała wyraz, przechodząc od zdziwienia do absolutnego szoku. Podniosła wzrok na Adama, potem znowu na papiery. Panie Hoffman, powiedziała powoli, jej głos drżał lekko. Czy ja dobrze rozumiem? Tak, wysoki sądzie, odparł Hoffman. Pan Adam Woroniecki, znany wcześniej jako doktor Adam Woroniecki. W tym momencie prawnik Ewy zbladł. Nazwisko w połączeniu z tytułem naukowym zadzwoniło w jego głowie jak dzwon alarmowy. Sędzia kontynuowała, jej głos nabierał siły z każdym słowem, jakby czytała fragment sensacyjnej powieści. Jest posiadaczem siedemnastu patentów na innowacyjne urządzenia kardiologiczne, używane w szpitalach na całym świecie. Jego roczne dochody z tytułu tantiem patentowych w zeszłym roku wyniosły, sędzia zawahała się, mrugając. siedem milionów euro. Śmiech zamarł na ustach Ewy. Jej uśmiech zniknął, zastąpiony przez maskę niedowierzania. Marek wpatrywał się w Adama, jakby zobaczył ducha. Sędzia nie skończyła. Jej głos odbijał się echem w śmiertelnej ciszy. Pan Woroniecki jest również większościowym udziałowcem w firmie biotechnologicznej Core Innovations, której wartość giełdowa szacowana jest na pół miliarda złotych. Posiada nieruchomości w Zurychu, Londynie i na Manhattanie. Jego portfel inwestycyjny, zarządzany przez szwajcarski bank, opiewa na kwotę, sędzia odchrząknęła.
Liczba jest zbyt długa, by ją tu przytaczać. Powiedzmy tylko, że znacznie przewyższa roczny budżet tego miasta. Twarz Ewy przybrała odcień popiołu. Jej usta otwierały się i zamykały bezgłośnie, jak u ryby wyjętej z wody. Spojrzała na Adama, na człowieka, którym gardziła, którego wyśmiewała za zapach wybielacza i znoszone ubrania. Ale nie widziała już dozorcy. Widziała obcego, potężnego człowieka, którego skala bogactwa była dla niej niewyobrażalna. Marek powoli odsunął swoją rękę od jej ręki, jakby nagle poczuł, że parcy. Jego arogancja wyparowała, zastąpiona przez strach i chciwość walczące o prymat w jego oczach. Hoffman pozwolił, by informacja w pełni dotarła do wszystkich na sali, zanim kontynuował. Wysoki sądzie, mój klient nie pragnie obnosić się ze swoim bogactwem. Wręcz przeciwnie, przez lata ukrywał je, próbując odpokutować za osobistą tragedię. Pieniądze nie przyniosły mu szczęścia. Jedynym szczęściem, jedynym światłem w jego życiu przez ostatnie lata był jego syn, Tomek. To dla niego pan Adam był gotów znosić upokorzenia. To dla niego był gotów sprzątać korytarze. I to dla niego jest teraz gotów walczyć. Hoffman przedstawił dowody zaniedbań Ewy, raporty lekarskie, zeznania sąsiadów, zdjęcia. Opowiedział o nocy, gdy Adam uratował Tomkowi życie, a Anna Kowalska, wezwana na świadka, potwierdziła każde słowo, opisując z podziwem jego profesjonalizm i opanowanie. Na koniec sędzia zwróciła się do Tomka. Tomek, kochanie, powiedziała łagodnym głosem. Wiem, że to dla ciebie bardzo trudne. Ale muszę cię zapytać. Z kim chciałbyś mieszkać? Z mamą czy z tatą? Chłopiec spojrzał na zapłakaną, zszokowaną twarz matki, na przerażoną twarz Marka, a potem na Adama. Twarz Adama była spokojna. W jego oczach nie było triumfu, tylko bezgraniczna miłość i obietnica bezpieczeństwa. Tomek bez wahania zsunął się z krzesła, podbiegł do Adama i wtulił się w jego nogi. Chcę zostać z tatą, powiedział cicho, ale wyraźnie. Tata mnie kocha. Zawsze się ze mną bawi i czyta mi bajki. I nigdy o mnie nie zapomina. Te proste słowa były bardziej druzgocące niż wszystkie dokumenty bankowe. Adam ukląkł i objął syna. Po raz pierwszy od dekady poczuł, jak po jego policzkach płyną łzy. Ale nie były to łzy bólu czy winy. Były to łzy ulgi i miłości. Wyrok był formalnością. Sędzia przyznała Adamowi wyłączną opiekę nad Tomkiem, surowo krytykując Ewę za jej materializm i rażące zaniedbanie dobra dziecka.
Nie przyznano jej żadnych alimentów ani udziału w majątku Adama, jako że został on zgromadzony na długo przed ich małżeństwem. Odeszła z sali sądowej jako przegrana kobieta, ciągnąc za sobą zdezorientowanego Marka, który już kalkulował, jak najszybciej się od niej odciąć. Minęły dwa lata. Zapach wybielacza był już tylko odległym wspomnieniem. Adam, Tomek i Anna stali w ogrodzie pięknego, ale przytulnego domu na obrzeżach miasta. Domu wypełnionego śmiechem i zapachem szarlotki, a nie sterylnością i żalem. Adam nie wrócił na salę operacyjną. Zamiast tego założył fundację imienia swojej pierwszej żony i córki, finansującą najnowocześniejsze badania i leczenie dzieci z rzadkimi chorobami serca. Użył swojego bogactwa i wiedzy, by nieść pomoc, przekuwając swoją tragedię w nadzieję dla innych. Był obecny w życiu Tomka w każdej minucie, odwoził go do szkoły, pomagał w lekcjach, uczył jeździć na rowerze. Tomek, dzięki najlepszej opiece medycznej, jaką można było kupić za pieniądze i miłości, której kupić nie można, rozkwitł. Był energicznym, szczęśliwym chłopcem, którego choroba była pod pełną kontrolą. Anna Kowalska stała się nieodłączną częścią ich życia. Jej przyjaźń z Adamem powoli przerodziła się w głębsze uczucie, zbudowane na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Ona jako jedyna widziała w nim nie milionera i nie dozorcę, ale po prostu Adama, dobrego człowieka, który przeszedł przez piekło i wrócił. Tego popołudnia sądzili razem młodą jabłoń. Tomek z zapałem kopał dołek, a Adam i Anna trzymali drzewko. Gdy umieścili je w ziemi, Adam objął ramieniem swojego syna, a drugą ręką ujął dłoń Anny. Patrzył na małe drzewko, symbol nowego początku i na dwie najważniejsze osoby w jego nowym życiu. Zrozumiał, że prawdziwe bogactwo nie kryło się w szwajcarskich bankach ani w patentach. Zawsze było tutaj, w cieple dłoni ukochanej osoby, w radosnym śmiechu dziecka, w obietnicy wspólnego jutra. Stracił jedną rodzinę przez los, ale drugą zbudował wyborem. I ta druga rodzina, wykuta w ogniu próby i scementowana miłością, była najcenniejszym skarbem, jakiego kiedykolwiek mógł pragnąć.